Cześć chłopaki, jesteśmy już tydzień po rozpoczęciu treningów i tutaj chciałem Wam przedstawić, jak działa nasz arkusz, jak tutaj będziemy dalej koordynować nasze ćwiczenia i jak komunikować się tutaj z nami, z trenerami i tak dalej. Na samym początku arkusz, który teraz prezentuję, to jest arkusz Google'a, który Wam przesłałem wcześniej w mailach. Część z Was widziałem, że już z niego korzysta, więc tutaj od razu przedstawię, jak z niego korzystać, jak się komunikować i jak go prawidłowo odczytywać. Zacznijmy sobie od kolumny C, w której macie każdy z Was swoje numerki podane. Tutaj mamy podział na grupy, jak możecie zauważyć, niebieską, niebieskim wierszem są oddzielone grupy. Grupy są przypisane, do każdej grupy jest przypisany trener. Jak widać tutaj treningi poniedziałek, środa, piątek o siódmej rano prowadzi Karolina i jest też podany jej numer telefonu. Jakby się coś miało wydarzyć przed i po treningu, to jest do szybkiego kontaktu. Mamy podane numer, imię i nazwisko. Nazwisko tylko literka, wiadomo, żeby nie wpisywać całych nazwisk. Natomiast tutaj, jak widzicie, każdy z Was przy swoim numerku i przy swoim wierszu może zadać pytanie. Na pytania będę się starał odpowiadać na bieżąco, jak zauważyliście, część z Was zadawała pytania. Zostawiam je do momentu, jak zobaczę, że nie odczytacie, odpowiadam i wtedy później usuwam, żeby cały czas tutaj arkusz był koordynowany na bieżąco. Jeśli uważam, że jest jakieś ważniejsze pytanie dotyczące większości osób, wtedy w takiej sytuacji zostawiam to pytanie na dłużej. Kolejną sprawą są kary, które możecie zauważyć tutaj. Tutaj kary są za nieobecności. Jak wiecie, do, tutaj ustalaliśmy na karę w wysokości dwudziestu złotych. To nam pozwala dobrze koordynować grupy, żebyście chodzili konsekwentnie na swoje zajęcia. No i tutaj na bieżąco dziewczyny będą, sprawdzając obecność, wystawiały kary. Jeśli zobaczycie, że macie karę obok swojego numerku, to proszę się wtedy zapytać, mm, jeśli macie wątpliwość, z jaką datą albo w jakim wyniku. Jeśli to była kara, y, która została przyznana, a wcześniej na przykład zgłaszaliście do mnie jakiś wyjątek, co mam nadzieję, że będzie bardzo rzadko, to na bieżąco ja to będę koordynował. Poniżej w arkuszu znajdziecie numer też do Eliski i do mnie. Jesteśmy trenerami rezerwowymi. Jakby się coś stało, my przychodzimy wtedy zamiast Karoliny albo Oli. Tutaj widzimy dalej, mamy obecność i numery treningu. To jest bardzo ważne. Obecność wpisujemy jedynkami. Jak widzimy tutaj na przykład Kuba ma już dużo tych obecności. Jest na treningu numer sześć. I w takiej sytuacji, jak przyjdzie następnym razem, wykona trening numer siedem. Mówię to dlatego, że jak przejdziemy do kolejnego arkuszu, to będziemy właśnie wykonywali ten trening i właśnie ten proces rozwoju waszego treningu od tego jest mocno uzależniony.
Kolejną sprawą jest sam fakt obecności na treningach. Tutaj pamiętajcie, że macie być trzy razy w tygodniu minimum. Znaczy minimum, no właśnie tyle, co się umawialiśmy, trzy razy w tygodniu i bardzo bym chciał, żeby każdy z Was konsekwentnie z tego uczęszczał tak, jak właśnie zakładaliśmy. Z czasem, mniej więcej po dziewięciu treningach, jak już się wstępnie nauczycie ćwiczyć, wtedy część osób, które przyjeżdżają z dużych odległości, dostanie możliwość ćwiczenia u siebie w, na siłowni bądź w domu, jeśli mają osoby sprzęt. Tego jeszcze dokładnie nie ustalaliśmy. Natomiast to są sprawy indywidualne. Dla większości, zdecydowanej większości z Was zostaną godziny cały czas z trenerem, żebyście mogli cały czas kontynuować swoje treningi. Tutaj widzimy arkusz trening, który przesuwamy zaraz, jest obok listy obecności, w którym możecie zauważyć cały Wasz zaplanowany trening. Ma, widzimy tutaj, który to jest mniej więcej tydzień treningu zaplanowany, który to jest numer treningu i to właśnie numer jest tutaj dla nas kluczowy. Tak jak wcześniej wspominałem, jeśli to będzie trening numer załóżmy cztery, to wtedy wykonujemy taki zestaw, jaki tutaj mamy zaplanowany. To jest bardzo istotne ze względu na to, żebyśmy nie stracili kolejności ćwiczeń, jak i właśnie całego tego procesu adaptacyjnego, czyli Wy, jak zauważyliście, odczuwacie ból w mięśniach po treningu. To są mikrouszkodzenia i to jest normalne. Nasz trening jest tak zaplanowany, że zaczyna się od prostych ćwiczeń w małej ilości, w małej objętości, czyli ilości serii. Jak z czasem będzie się zwiększał i jak już widzimy te ostatnie treningi, jakie mamy zaplanowane, to tutaj widzimy, że już na sam trening mięśni grzbietu, bicepsa i mięśni dwugłowych mamy zaplanowane aż sześć ćwiczeń. Natomiast wraz z rozwojem treningu zwiększa się ilość serii, ale skraca się czas przerwy, więc z tego względu te treningi powinniście wykonywać yy, stosunkowo szybko. Po mm, osiągnięciu tych treningów już ostatnich, czyli już osiągnięciu formy treningowej, która się nazywa push-pull, czyli trening partii przeciwnie pracujących do siebie, tak zwanych antagonistycznych, będziecie mogli już wykonywać trening na przykład w poniedziałek, wtorek i piątek. Nie będzie to problem ze względu na to, że będziemy pracowali partiami, które wykonują przeciwną pracę do siebie. Przykładowo biceps odpowiada za zgięcie w stawie łokciowym, natomiast triceps za wyprost. I tak to będziemy koordynować, że jeśli czujecie lekki ból w bicepsie, to żeby go nie ćwiczyć. Takie też na następny trening, tylko podjąć pracę inną, przeciwną partią o innej funkcji. Tutaj, jak widzicie, znajdziemy nazwę ćwiczenia. Myślę, że tutaj dla Was już te nazwy ćwiczeń są stosunkowo znane, bo mamy wiosłowanie sztangielką jednorącz, pompki na gryfie i przysiady bez obciążenia lub z odciążeniem, jak również mogą być z obciążeniem. Każdemu z Was trenerka przedstawiła, jak to wygląda. Ja na pierwszym spotkaniu przedstawiałem całej grupie, jak to będziemy stosowali. Jak widzicie, Mamy również zamienniki dla ćwiczeń proponowane właśnie, jeśli z czasem by się pojawiło tak, że jakieś urządzenie byłoby zajęte na siłowni, możecie wykonać tak jakby ćwiczenie, które jest analogicznie, po te same partie mięśniowe będzie angażowało. Natomiast bazą naszych ćwiczeń będą trzy ćwiczenia, czyli wiosłowanie sztangielką jednorącz, pompki na gryfie oraz przysiady bez obciążenia. Dlatego, że to są ćwiczenia, które będą nam angażowały duże partie mięśniowe, da nam to możliwość właśnie stopniowego, proporcjonalnego rozwoju gorsetu mięśniowego, ale też pozwoli rozwinąć bardzo mocno mięsień poprzeczny brzucha, który za, zabezpieczy nam kręgosłup przed uszkodzeniami. To jest bardzo ważne, tym bardziej, że my stosujemy sposób oddychania, jak zauważyliście, że cały czas oddychamy. Nie stosujemy takiej metody Valsalvy, czyli wstrzymania oddechu, żeby zabezpieczyć kręgosłup, ale robimy to ze względu na ryzyko właśnie konsekwencji sercowo-naczyniowych. Wstrzymywanie oddechu jest dla Was stosunkowo niebezpieczne. Dlatego tak mocno musimy zadbać o rozwój tego mięśnia poprzecznego brzucha. Tutaj widzimy, mamy opis, to jest głównie dla trenerek, jak wyglądają pierwsze treningi, stąd też komentarz na początku Wam nie pokazywałem, żeby ktoś się nie stresował, jeśli chodzi o samo to, że może zemdleć na pierwszych treningach. Udało się tak, że każdy bez problemu wykonał te pierwsze treningi i nie pojawiły się nam ani nudności, ani wymioty, ani omdlenia, więc jest bardzo fajnie, tym bardziej było takie ryzyko ze względu na prawdopodobieństwo występowania insulinooporności, które w Waszej grupie w badaniach krwi okazało się, że jest duże, czyli takie jak właśnie przewidywaliśmy. Teraz kolejne treningi będziecie stopniowo też mogli wykonywać we własnych godzinach, jeśli już nie będziecie ćwiczyć u nas pod okiem trenera, ale bardzo bym chciał, żebyście przychodzili przynajmniej raz na jakiś czas na konsultację właśnie, a raczej na prezentację, w jaki sposób ćwiczycie u naszego trenera i wtedy konieczne jest to, że tak jak po, mniej więcej po pierwszym miesiącu już będziecie potrafili ćwiczyć, żebyście sami uzupełniali tutaj obecności. W takiej sytuacji będziecie też wysyłać zdjęcie z treningu, żebym ja wiedział, że byliście. Oczywiście daję duży kredyt zaufania, jeśli chodzi o przejście na wasze indywidualne treningi, żebyście sami siebie ćwiczyli, ale muszę to mieć udokumentowane, dlatego że chcę, aby te rezultaty ćwiczeń by były tak jakby rzetelnie przedstawione w naszych arkuszach, jak i wyniki naszych badań były zgodne z prawdą, z tym, co deklarujemy. Jak będziecie mieć więcej pytań na bieżąco, możecie zadawać właśnie i tu w arkuszu, i w mailu do mnie. Natomiast wolałbym w arkuszu, dlatego że na maile dużo rzadziej odpisuję, ponieważ w grupie jest teraz ponad pięćdziesiąt osób i muszę tak jakby każdego indywidualnie wtedy zastanowić się, jak to wygląda, często sprawdzić pozostałe wyniki, jakie się pojawiają w biochemii. Dlatego tak to mniej więcej wygląda, że lepiej się komunikować na ta, tutaj właśnie w arkuszu, bo pozostali będą widzieli odpowiedzi i się też do tego ustosunkują. Ostatnią rzeczą są wasze wyniki. Wyniki wprowadzamy, prawdopodobnie w tym tygodniu już będą wszystkie wprowadzone.
I do większości z Was albo praktycznie do każdego zadzwonię, żebyśmy omówili, czy jakie ryzyka się pojawiają i jak to będziemy dalej koordynować. Już niedługo będziemy przechodzić właśnie na pełną objętość treningową i tutaj chciałem też zaznaczyć jeszcze w treningu, że tutaj szczególnie przy przejściu już w treningu, w którym mamy stopniowo przejście na trening push-pull, jeśli dobrze widzę, on się właśnie zaczyna tutaj przy czwartym, piątym treningu. Mogą być odczuwalne na przykład mocniejszy ból w bicepsie, w okolicy łokcia, bo biceps, pamiętajcie, że interpretujemy jako cały przebieg mięśnia i często boli na samym łokciu, tak jakby od góry łokcia, a nie na samym brzuścu, czyli w obrębie kości ramiennej. Tak tutaj nie należy się tym przejmować, bo tak jakby dobieranie obciążeń, jak zauważyliście, zależne, zależne jest od wielu czynników. Często macie gorszy lub lepszy dzień, więc z tego względu tak będą dobierane obciążenia indywidualnie. Z czasem ten ból będzie mniejszy i przyjemny, więc to nie będzie w żaden sposób przeszkadzało, tym bardziej, że ta intensywność wzrośnie już do tych ostatnich naszych treningów, które są tutaj zaplanowane właśnie w tym arkuszu i później będzie to tylko cały czas powtarzanie podobnego sposobu, możemy tylko manipulować trochę ćwiczeniami, ale nasz organizm już będzie przyzwyczajony, czyli jak to się mówi, zaadaptowany do treningu, jaki wykonujemy.